Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Materiał, który za chwilę obejrzycie, jest skierowany do maturzystów. W filmie prezentuję jedną z metod rozwiązywania zadania, natomiast pomijam część teoretyczną. Filmy bardziej teoretyczne również pojawią się na moim kanale. Zapraszam do oglądania, pozdrawiam. Zadanie piąte. Zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności jeden minus dwa x przez dwa jest większy od jednej trzeciej. Jest przedział. A więc musimy sobie coś takiego rozwiązać. Chcemy wyznaczyć x-a. Chcemy powiedzieć, dla jakich, dla jakich x-ów coś takiego zawsze jest spełnione. Zatem proponuję, żeby to ładnie, żeby to jakoś ładnie wyglądało, proponuję obustronnie przemnożyć przez sześć. Tak? Zwykle szukamy, staramy się usunąć mm, ułamek, mnożąc właśnie przez mianownik. Tutaj te mianowniki są różne, dlatego ja mnożę odpowiednio przez ich iloczyn. Tak? Więc będę mieć sześć razy jeden minus dwa x przez dwa jest większy od sześć razy jedna trzecia. Tutaj oczywiście mogę to skrócić, trzy i jeden i tak samo jeden i dwa. Zatem trzy razy jeden minus dwa x jest większe od dwóch razy jeden, czyli od dwóch. trzy razy jeden to trzy, trzy razy minus dwa x to będzie minus sześć x i to musi być większe od dwójki. Chcę wyznaczyć x, a zatem przerzucam sobie wszystkie wyrazy, wszystkie liczby, które są połączone z tym x poprzez dodawanie bądź odejmowanie, więc trójkę mogę śmiało przerzucić. Będę miał minus sześć x jest większy od dwóch minus trzy. Zatem minus sześć x jest większy od minus jedynki. X jest połączony z minus szóstką przez mnożenie. Zatem ja dzielę przez minus sześć i pamiętajmy o tym, że to zmieni mi znak. Tak? Znak będzie w drugą stronę. I minus jeden podzielić na minus sześć to będzie jedna szósta. Tak? Więc powinniśmy sobie jeszcze to zaznaczyć na osi. Osi x zaznaczam jedną szóstą i interesują mnie x-y, które są mniejsze od jednej szóstej. Zatem liczby mniejsze od jednej szóstej są w lewo. Zatem w takim przedziale będą wszystkie x-y, które mnie interesują. Zatem x należy od minus nieskończoności do jednej szóstej.